Cześć, tu Ryba. Dziś przychodzę do Was z albumem komunijnym na pierwszą komunię, <laughs> może tak. Jest zrobiony w całości z kolekcji Craft O'Clock. Jest to kolekcja Greenery Charms, I Do i Holy Communion. Wymiarów album jest osiem na osiem cali, karty są siedem i pół na siedem i pół, ale one są ozdobione dziurkaczem. Natomiast tak, na okładce mamy kwiatuszki z foamiranu zrobione przeze mnie, yy, tekturkę ze Snip Artu, yy, ze Snip Artu, tutaj napis, no i gipiura ozdobiona jeszcze tutaj jetami. Tutaj mamy ramkę i imię dziewczynki. I tył jest yy, z gipiurą. Zamykana jest na wstążeczkę. Otwieramy. I na pierwszej stronie mamy po prostu prostą kartę, możemy tutaj przykleić zdjęcie. Natomiast tak, tutaj są klapeczki, tutaj mamy tekturkę przyciągniętą glossy accent i ta tekturka jest z fabryki Weny. I to się zamyka na magnesik i mamy dwa miejsca na zdjęcia i tutaj jest kieszonka. Na kieszonce mam jeszcze kopertkę, w której jest taguś, a w, koper- a w kieszonce mamy dwie maty. Jedna jest na zdjęcie dziesięć na piętnaście, a druga na dziewięć na trzynaście. Mhm. I jak widzicie, to mamy ozdobione dziurkaczem. Kolejne strony są bliźniacze. Muszę troszkę przesunąć kamerę. Ok. I mamy dwie głębokie kieszenie. To już nie część. I w nich mamy maty różne, różniaste. Mniejsze, większe, ozdobne, nieozdobne. Yy, co dalej? Na tych kieszeniach, na tych różnych, yy, na tych kieszeniach mamy flapeczki. Ta się otwiera do góry i mamy miejsce na zdjęcia dwa. To są zdjęcia dziewięć na trzynaście. Na tej drugiej klatce, na tej drugiej kieszonce jest klapka, która otwiera się w dół. I ma tak samo miejsce na dwa kolejne zdjęcia. Tutaj jest oczywiście kieszonka. Kolejna strona to belly band, ozdobiony serwetką i takim elementem, który był do wycięcia jako ekstras. No i tutaj mamy znowu różne maty. Pionowe, poziome, mniejsze, większe. Wszystkie ozdobione. Tutaj mamy boczną kieszonkę znowu i w niej znowu mamy maty.
Kolejna strona to znowu głęboka kieszeń. W kieszonce mamy znowu kolejne maty, także bardzo dużo zdjęć. Dzięki kieszonkom bardzo dużo zdjęć się zmieści. Tutaj mamy y, taką kopertkę, kieszonkę kopertkę na magnesik, no i dwie maty. Y, tak, tutaj jest strona taka klapka. Tutaj jest znowu tekturka z fabryki Weny pociągnięta glossy. No i tutaj mamy znowu maty. Tutaj jest jedna z napisem. Mhm. I to się otwiera i tu mamy znowu miejsce na zdjęcie i znowu taką kopertkę, która się otwiera i mamy znowu w niej matę. Kolejna strona to wodospad, zamykanie na magnes. Jak wiecie, pomieści więcej, dużo większą ilość zdjęć. Tutaj mamy znowu klapeczkę i znowu mamy tutaj kieszonkę małą z matami. Otwieramy miejsce na zdjęcie i znowu kopertka z tagiem i kieszonka z matami. Kolejna strona to y, są ramki na zdjęcia i tutaj oczywiście jest mata do wyciągnięcia i wklejania zdjęcia. No i tutaj mamy miejsce na kolejne zdjęcia. I z tej strony dokładnie jest to samo. No i znowu dwie głębokie kieszenie, w których znowu mamy y, różne maty. Już nie będę ich wyciągać. I ostatnia strona y, zamykana na magnes flapeczka. Tu jest miejsce na zdjęcie, tu jest miejsce na zdjęcie. Otwieramy, tu jest miejsce na zdjęcie. Tutaj otwieramy jeszcze do góry i znowu tu jest miejsce na zdjęcie i tu jest miejsce na zdjęcie. Także sporo miejsca na zdjęcia. No i tutaj jeszcze miejsce na ostatnią fotkę. Także no, mam nadzieję, że ten albumik się Wam podobał. Jak tak, to napiszcie w komentarzu, bądź zostawcie łapkę w górę. <laughs> Dobra, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!